There are three magic statements that you can learn to say over and over to remain flexible in turbulent times.
Istnieją trzy magiczne stwierdzenia, które pozwolą ci utrzymać elastyczność w niespokojnych czasach, o ile nauczysz się cały czas je stosować.
Here they are. The first is, I was wrong.
Oto one. Pierwsze brzmi: myliłem się.
Most people would rather bluff, bluster, and deny rather than to admit that they were wrong.
Większość ludzi wybiera blef, bufonadę, przechwałki i zaprzeczanie, niż przyznanie się do popełnienia błędu.
What makes the refusal to admit that you are wrong even worse is when everyone around you already knows that you are wrong.
Gdy wszyscy naokoło już wiedzą, że nie masz racji, nieprzyznawanie tego tylko cię pogrąża.
You are the only one who's fooling anyone, and that one person you are attempting to fool is yourself.
Będziesz jedyną osobą gotową wprowadzać innych w błąd, ale wprowadzasz w błąd samego siebie. Gdy uświadomisz sobie, że nie masz racji, najmądrzejszym posunięciem będzie szybko to przyznać, rozwiązać problem i dalej dążyć do celu lub danego rezultatu.
When you realize that you are wrong, the smartest thing you can do is to admit it quickly, solve the problem, and get on with achieving the goal or result. It's been estimated that as much as 80% of the time and energy of the key people in large companies and organizations is devoted to covering up the fact that they are wrong, and they don't want to admit it.
Szacuje się, że kluczowe osoby w dużych firmach i organizacjach poświęcają 80% czasu i energii na zakrycie faktu, że się mylą. Nie chcą się do tego przyznać. Wiele dużych i małych firm zbankrutowało z racji nieprzyznania się do oczywistego błędu.
Many companies, small and large, have gone bankrupt because of a refusal or failure to admit an obvious mistake. The second statement that you must learn to say to remain flexible is, I made a mistake.
Drugie stwierdzenie, którego musisz się nauczyć, aby zachować elastyczność, brzmi: popełniłem błąd.
It's amazing how much time, energy, and money is wasted because someone's ego is so large and sensitive that they will not admit that they have made a mistake, even one that is obvious to everyone around them.
Naprawdę zdumiewające jest, jak wiele marnuje się czasu, energii i pieniędzy, ponieważ czyjeś ego jest zbyt wielkie i wrażliwe, żeby przyznać się do błędu, nawet jeśli jest to oczywiste dla wszystkich osób z ich otoczenia.
Once you say, I was wrong, or I made a mistake, the issue is largely over.
Kiedy już przyznasz, że nie masz racji lub że popełniłeś błąd, jest praktycznie po sprawie.
From then on, everybody can get on with resolving the problem or achieving a goal.
Odtąd każdy może zająć się rozwiązywaniem problemu lub pracą nad osiągnięciem celu.
But as long as the key person is unwilling to admit that he or she has taken the wrong course, everything comes to a stop.
Jeżeli jednak kluczowa osoba nie chce przyznać, że wybrała złą ścieżkę, wszystko staje w miejscu.
We've seen this repeatedly in national politics, where the failure of a single person to admit a mistake or blunder has led to a tremendous waste of time and energy for everyone involved, and often for the whole nation.
Takie sytuacje wielokrotnie obserwuje się na krajowej scenie politycznej. Nieprzyznanie się do błędu lub popełnienia gafy przez jedną osobę doprowadzało do kolosalnego marnotrawstwa czasu i energii wszystkich zaangażowanych osób, a często całego narodu.
The third statement you should learn to say quickly and easily is, I changed my mind.
Trzecie stwierdzenie, które musisz się nauczyć szybko i swobodnie wypowiadać, brzmi: zmieniłem zdanie.
If you get new information that contradicts the information upon which you made a previous decision, be prepared to admit candidly that I changed my mind.
Jeśli dotrzesz do informacji, które zaprzeczają informacjom, na podstawie których podjąłeś wcześniejszą decyzję, bądź gotów przyznać szczerze, że zmieniłeś zdanie.
It is not a weakness or a character flaw to be wrong, to make a mistake, or to change your mind.
Przyznanie się, że nie ma się racji, że popełniło się błąd lub zmieniło się zdanie, nie jest dowodem słabości.
In fact, in a time of rapid change in the areas of knowledge, technology, and competition, it is a mark of courage, character, and flexibility to be willing to cut your losses quickly and practice the reality principle in everything you do.
Nie jest też wadą. W czasach szybkich przemian w zakresie wiedzy, technologii i konkurencji, gotowość szybkiej redukcji strat i stosowania zasady realizmu we wszystkim, czym się zajmujesz, jest oznaką odwagi, charakteru i elastyczności. Jaka jest rzeczywistość?
What's the reality? Be willing to deal with the world as it is, rather than the way you wish it were or the way that it might have been in the past.
Zaakceptuj świat takim, jaki jest, nie jakim chciałbyś, aby był lub mógł wyglądać w przeszłości.
Face the truth, whatever it is.
Spójrz prawdzie w oczy, niezależnie od tego, jaka jest ta prawda.
Be honest with yourself and everyone around you.
Bądź ze sobą oraz innymi ludźmi z twojego otoczenia szczery.
Always be open to reevaluating your goals and objectives in the light of new information, technology, or
Zawsze bądź gotów przeszacować swoje cele w świetle nowych informacji, technologii lub konkurencji.
Czy przy twoim aktualnym stanie wiedzy jest to optymalny tok działań?
Based on what you now know, is this the best course of action? If it isn't, what else should you do?
Jeśli nie, co jeszcze powinieneś zrobić?
What else could you do?
Co jeszcze mógłbyś zrobić?
If it's a goal and the circumstances under which you made the goal have changed dramatically, be sure that you still want it badly enough to struggle and sacrifice for it.
Jeżeli okoliczności, w jakich wyznaczyłeś sobie cel, drastycznie się zmieniły, upewnij się, że nadal zależy ci na nim wystarczająco mocno, by być gotowym na ciężką pracę i poświęcenie z tym związane.
Be willing to drop it and set a new goal if you changed your mind or if the goal is no longer as important to you today as it once was.
Bądź gotów z niego zrezygnować i wyznaczyć sobie nowy cel, jeśli zmieniłeś zdanie lub gdy cel przestał już być tak ważny. W czasach szybkich zmian postanów być pierwszą osobą, która dostrzega pojawiające się zmiany i dostosowuje się do nich.
In a time of rapid change, resolve to be the first to recognize and embrace change when it occurs. Expect it as part of the normal and natural course of events.
Spodziewaj się ich jako część normalnego i naturalnego biegu wydarzeń.
Refuse to be surprised or upset when things don't work out the way you thought they would or should.
Nie pozwól się zaskoczyć lub wytrącić z równowagi, jeśli nie wszystko przebiega zgodnie z twoimi oczekiwaniami.
Especially, be flexible with the important people in your life, your family, your friends, your coworkers, and your customers.
Bądź szczególnie elastyczny w przypadku ludzi ważnych w twoim życiu, twojej rodziny, przyjaciół, współpracowników i klientów. Bądź otwarty na różne punkty widzenia i idee.
Be open to differing points of view and different ideas.
Wciąż bądź chętny przyznać, że możesz się mylić, bo tak po prostu często bywa.
Be continually willing to admit that you could be wrong, because you often are. One of the characteristics of the best leaders is that they are good listeners.
Jedną z cech charakterystycznych liderów jest to, że są dobrymi słuchaczami.
They ask a lot of questions and they take in all the information possible before making up their minds or coming to a final conclusion.
Przed podjęciem ostatecznej decyzji lub dojściem do ostatecznego wniosku zadają dużo pytań i przyjmują wszelkie możliwe informacje.
They also admit failure and cut their losses quickly when they make a mistake so that they can move on to bigger and better things.
Przyznają się też do porażki i szybko redukują straty, jeśli popełnią błąd, aby przejść naprzód w kierunku większych i lepszych celów.